Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na Fart Killera, czyli na zabójcę, który pierdzi za pomocą swojej twarzy. Ma takie, no, ma dupę zamiast twarzy. <laughs> Także tak to będziemy wyglądać. Dzisiaj będziemy w to grać, moi drodzy. Na starcie również zaznaczę, że graliśmy w Poop Killera, bo zaraz się pojawią pytania. Od tego samego twórcy, czy od tego samego studia jest również seria Poop Killer. Graliśmy we wszystkie gry i wszystkie będziecie w stanie znaleźć na oczywiście dedykowanym kanale, gdzie będą pocięte gry od A do Z, więc jeśli interesują was gry, które ja ugrywam chociażby na streamach i będzie tam pewnie sporo horrorów, których często tu na kanale nie robiłem, to zapraszam was tam bardzo serdecznie, link macie w opisie, też pewnie na ekranie, to widzicie, jak to wygląda w tym momencie. Będą na bieżąco uploadowane, na razie jesteśmy trochę w plecy, ale na bieżąco będą robione oczywiście te y, filmy, więc wejdźcie, zasubskrybujcie sobie i możecie śmiało oglądać wszystkie rzeczy, które są pocięte, a nie będziecie musieli szukać z całego na przykład sześciogodzinnego woda, jak to tam wygląda. A teraz przejdźmy już do gry. Ogólnie miałem tą grę przechodzić na streamie, aczkolwiek stwierdziłem, że zrobię właśnie z tego odcinek i pokażę wam, w jakie gry gramy chociażby na streamach <laughs> i żeby was chociażby zachęcić. Jeśli chcecie zagrać oczywiście w sensie, e, Boże, jeśli chcecie obejrzeć streama, to zapraszam serdecznie. kick kropka com slash gilathiss, jeśli ktoś, jeśli ktoś nie wie, czym jest Kick. Kick jest to platforma do streamowania tak samo jak Twitch czy chociażby YouTube. E, a no, nie wiem, o czym będzie e, Fart Killer, wiem, o czym jest Poop Killer, więc mogę powiedzieć, że powinno być dziwnie, śmiesznie, głupio i ktoś się spierdział. I wydaje mi się, że przez to, że się spierdział, to e, pierdozabójca do niego przyjdzie z jakiegoś dziwnego powodu. Ale zobaczymy oczywiście to wszystko. Halo, czy jest tam kto? Dosyć puste to mieszkanie, szczerze mówiąc. Jeden telewizor, jedna kanapa. Będzie ciekawie, będzie bardzo ciekawie. Kto tam jest? Widzę cię. A, to dupo twarz. Nie, to dupa, prawdziwa dupa. Czy nie? Dwie dupy ma! Ma z tyłu tyłek i ma z przodu tyłek. Nic nie widać praktycznie. <laughs> I te twarze zawsze. <laughs> Jak w kinach akcji w Indiach. Te wszystkie ujęcia. I poszło z gruzem, miejmy nadzieję. Leci smród! Bardzo śmierdzący w slow motion. To też motyw często wykorzystywany w Poop Killerze oczywiście. Ajajajajaj. Leci, leci. Jak go dotknie, to coś czuję, że zginie. I poszło. <laughs> O kurde. <laughs> Dobra, nie spodziewałem się aż takiej eksplozji jego czaszki, ale niech będzie. Poszło. E, sześćset szesnaście Games Presents, także tak właśnie ten, y, ta osoba to stworzyła. E, czy tam to studio powiedzmy, bo nie wiem, ile osób jest za to odpowiedzialnych. Grafika jest taka właśnie w stylu PlayStation dwa, więc y, no ale wiele takich powiedzmy gierek jest zrobionych w takim właśnie retro stylu, że tak powiem. Także jeszcze raz przypomnę, jeśli chcecie oczywiście, link do y, Kika jest w opisie, tak samo, w sensie tam gdzie streamuję, tak samo jak do kanału z y, V O D, czyli z oczywiście zapisami, więc jak będziecie chcieli sobie zobaczyć, jak gram właśnie w Poop Killera jeden, dwa, trzy czy tak dalej, to będziecie wszystko mieli tam. Jeśli brakuje wam filmów na co dzień na tym kanale, to tam będziecie mieli po prostu idealne swoje miejsce, bo tam będzie tego po prostu pełno. Więc no. A teraz dostałem napisy, co prawda wygląda to jak napisy końcowe, ale <laughs> na pewno nie są to napisy końcowe, więc musimy poczekać na dalszą część rozgrywki. Muzyka ucichła, więc zaraz powinno się to oczywiście dziać. Miejmy nadzieję. I Jesteśmy! Zaczynamy, dobra. E, nie wiem, czy my jesteśmy tym poop killerem, czy my jesteśmy graczem. E, w sensie, czy, czy jakby my będziemy atakowani, raczej my będziemy atakowani przez poop killera, więc pójdźmy, pójdźmy sobie i zobaczmy. Idzie jakiś samochód, czy on się zatrzyma, czy coś się nam stanie, miejmy nadzieję, że nie. A, musimy chyba po hot doga iść, bo widziałem tutaj... A nie, burgera, przepraszam, bo to była budka z burgerami. Siema! Porozmawiajmy. Siema, bracie, sorry, że jestem późno. E, metro było e, bardzo... Bardzo dużo ludzi było w metro. Spoko, brachu, nie ma za... E, dzięki za pomoc, yy, będę tu tylko w tą noc. Co potrzebujesz? Tylko kilku klientów, przygotować kilka burgerów, to łatwe. Przygot... A, w sensie my przychodzimy na zmianę chyba, tak? Tak mam to rozumieć. Przygotowanie burgerów. Yy, nigdy nawet nie usmażyłem jajka. <laughs> Nie ma problemu, zostawiłem ci receptury. Myślę, że receptury to jest yy, nic w porównaniu do tego, jak trzeba wysmażyć burgera, więc no. Yy, zostawimy receptury na wszystkie burgery, będzie łatwo. Dobra, spróbuję. <laughs> Tylko rób wszystko krok po kroku, mięso jest w lodówce, yy, spróbuj go nie spalić. Ta, no ciekawe. Eee, zrobię najlepsze burgery w regionie. Myślę, że niespecjalnie w takiej budce o północy, gdzieś tam w jakimś randomowym mieście, ale no. Eee, zapłacę ci jutro. Nice, dobra. Zakaz pierdzenia i mamy cztery burgery do wyboru. wyboru. Zwykły burger, średni burger, duży burger i dobry burger. Dziwne, że nie ma jeszcze burgera szef szefowskiego, bo taki burger jest najlepszy, ale no. Eee, mamy lodówkę, mamy kilka burgerów, w zamrażarce nie ma nic, tego nie używamy, to są jakieś sosy, to jest... Dobra, teraz tak, to jest guacamole, tak zakładam, to jest jakiś sos pomidorowy, to nie wiem, co to ma być, sos, nie wiem, curry, sól, pieprz, to jest chyba ser albo gąbka. Czy to ty, SpongeBob? Halo? SpongeBob? Mamy też lokę, loka. Czy ktoś przyjdzie kupić coś? Halo? Mogę wychodzić stąd w ogóle? Tam mamy market też jakby co. W sumie dobre ustawienie, bo w momencie, w którym tak naprawdę yy, mamy market za sobą i brakuje nam jakiegoś składniku, na przykład sera, to możemy sobie śmiało pójść. O, widzę, tam ktoś idzie, więc ktoś będzie od nas kupował burgera. Jeśli ktoś nie wie w ogóle, wszystkie części Poop Killera opierają się zazwyczaj na tym, większość tych części, że prowadzimy jakiś sklep i, i po prostu ludzie przychodzą, więc no. E, ciekaw jestem jak z tym fart killerem, ale zakładam, że ktoś przyjdzie, zje naszego burgera i spierdzi się tak, że przyjdzie pierdozabójca. Więc zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że nie mamy takich składników, które powodują pierdzenie, ale wydaje mi się, że jest na to całkiem spora szansa. Dobra, idzie pierwszy klient, witam. Co tam? Prosty burger. Dobra, to teraz jak to zrobić? Prosty burger. Mięso, ser, sól, pieprz, ketchup. Dobra, jest mięso. I co z tym mięsem mam zrobić? Mam kliknąć? Halo? Mięso mi nie działa. A może muszę tego? Yy, se... Bułka. O! Dobra, bułka, mięso, git, git, dobra, zaczynamy od bułki. Wszystko jasne, od górnej części bułki. Dobra, czy to mięso będzie już gotowe? Jak będzie gotowe, to pewnie będzie git. Musisz poczekać chwilę niestety, bo nie jestem najlepszy. Dobra, mamy to. Kładziemy mięcho, mamy sól, pieprz, do tego to już sól, pieprz i ketchup. A to jest ketchup, to jest <laughs> specjalny sos. No rozumiem, a to jest cebula. Ketchup i...
I to tyle. No jak mam ci to podać? Mam jeszcze bułkę nałożyć? Lodówka, mam problem trochę, bo nie wiem jak mam ci to... <laughs> Dałem ci... Nie no, nie masz sera, tak? A jeszcze ser! Dobra, dobra, czyli nie musi być po kolei, jestem ślepy. Wow, pieniądze prosto do mnie! Czemu jesz go na odwrót? Jaki nudny. <laughs> Zasnę tutaj. Aha, fantastycznie, jaki nudny. No chciałeś takiego nudnego burgera. Było sobie wziąć na przykład, o, dużego burgera. Wtedy jeszcze miałbyś specjalny sos, pikle, cebulę. Wtedy by było nieźle. Ale pyszny. Nie wiem, kto tak siedzi je, że, że zamawia burgera i zjada dosłownie przed daną osobą. Tak jak pójść do Maka, zamówić sobie jakiegoś burgera, stanąć przy ladzie i dosłownie zacząć go jeść. No i sobie poszedł. To najważniejsze, że jest zadowolony. W ogóle też ulica jakaś taka pusta, mamy w ogóle taką jakąś dziwną swobodę. No ale okej, niech będzie. Co tu w ogóle jest w lodówce? Co my sprzedajemy? Eee, napoje! E, jakieś. <laughs> Nie mam pojęcia jakie, ale git. Dobra, teraz czas poczekać na kolejnego klienta. Witam serdecznie, ale ma pan brodę. Średni burger, dobra. E, potrzebujemy tak, bułka, mięso. Do tego potem będzie szedł ser, sól, pieprz, specjalny sos i cebula. Musisz poczekać, bo niestety moje mięsko tutaj, yy, no, <laughs> troszkę czasu zajmuje. Ser, sól, pieprz. Dobra, mamy specjalny sos i cebula. Proszę cię bardzo, dałem ci na talerzu, a ty talerz wyrzuciłeś, no ale niech będzie. Proszę bardzo. Niom, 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 niom. Tak jak w Robloxie. Hamburger, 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 hamburger. Niom, niom, niom. Am, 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 am. Jak na pewnym memie. <laughs> Mam nadzieję, że ci smakuje i nie będziesz pierdział, bo jest zakaz pierdzenia tutaj przy moim stoisku. Miejmy nadzieję. Okej. I nawet nie powiedział nic. Nie, nie powiedział dziękuję. Super był ten burger beznadziejny. Chwila, czy to był pierd? Nie, no chyba nie spierdział się. Nie, nie, nie słyszałem. Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Miejmy nadzieję, że będzie okej. W końcu mamy jeszcze dwa burgery do zrobienia. Jeszcze mamy dużego burgera do zrobienia i dobrego burgera. Mamy tylko z serem, specjalnym sosem i cebulką. Miejmy nadzieję, że świeżą kro- świeżo krojoną cebulką, bo szczerze nie wiem, co bym powiedział, że co to jest. Jakbym miał tak spojrzeć na ten obrazek, to nie wiem, co bym powiedział, że to jest. To, to, a, bo to jest taki ser w plastrach, on jest tak przekrzywiony. Dobra, ja myślałem, że to rzeczywiście tak jak gąbka trochę wygląda. Na pewno ktoś mógłby tu postawić gąbkę i można byłoby myśleć, że to ser, więc no. A tam widzę już kroczy kolejny klient w naszym kierunku. Nie może się doczekać, żeby spróbować najlepszego burgera na akurat tej ulicy. A to jednak kobieta! Dzień dobry. A, witam, madamy, jak mogę ci pomóc? Chciałabym burgera, ale śmierdzi strasznie. E, przepraszam, ludzie sikają i szrają na ulicę. E, <laughs> te biedaki. E, Boże, nie biedaki, tylko ci żebracy, Jezus. E, ten gość, ten bezdomny gościu naprzeciwko ulicy. Gdzie jest Jeff? Ktoś musi go wywalić. Jeff musiał pójść, pomagam mu dzisiaj. Ale nie martw się, załatwię to. Straciłam apetyt. O, o, o którym ona kolesiu? O, mam wiadro wody dla ciebie. Dobra, no to co? Szybkie mycie, jak w Indiach. Wow, Aż go powaliło! Aż go wygięło. Szybkie mycie, już, myk, myk. Do widzenia stąd. Chcesz jeszcze jednym wiadrem dostać? Chyba, chyba niespecjalnie się przejął, szczerze mówiąc. Gościu, wynoś się stąd. Prze- straszysz klientów. Czemu mi to zrobiłeś? Nie mam gdzie pójść. Eee, o Jezus. <laughs> Eee, niszczysz całą ulicę swoim smrodem. Znajdź bardziej zizolowane miejsce, żeby spać i srać. <laughs> Zostawiliśmy całego mokrego. Nie mam innych ubrań. <laughs> Nawet nie zdążyłem przestać srać. Sup. <laughs> O nie! O nie! <laughs> Co to za muzyka była? Po prostu odejdź, następnym razem nie będzie woda, którą cię poleję. Najlepiej olej, podgrzać go i trz, proste, proste, nie? Dobra, e, wyniosę się stąd. Dasz mi chociaż burgera, jestem bardzo głodny. Nie, idź stąd. E, ciągle zapłacisz za to, co mi zrobiłeś. Okej? Okay? Aha, przyjdzie w tej nocy i cię dorwie. Gościu, kawałek czegoś ci ze spodni wystaje dalej i ty po prostu sobie odchodzisz. Eee, ca. Takich widoków w Poop Killerze widzieliśmy zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Eee, ca, przez wszystkie części tej gry, ale no, co ja mogę powiedzieć więcej? Jest git. Eee, póki ja nie zacznę pierdzić, w sensie ja nie jadłem, w sensie moja postać nie jadła, bo no, e, to powinno być okej, powinno być naprawdę dobrze. I bez kitu sobie poszedł. Całkiem przyjemnie. Co prawda wydaje mi się, że to dalej będzie odstraszać klientów, ale może ja się nie znam, nie? Jakby totalnie. Może bym to chociaż jakoś sprzątnął, cokolwiek, nie wiem, przykrył, żeby smród się nie ulatniał, czy cokolwiek. O, a tu kolejny klient idzie. Dobra, czekamy. Nasz klient, nasz pan! Witam serdecznie w moim stoisku, w mojej budce. Duży burger, no i konkret. Dobra, bierzemy buła, do tego mięcho. Jak to było? Buła, ketchup, ogór, ser, hamburger, hamburger. Dawać mięsko. Czy tamten gość nie wrócił? Nie wrócił. Git. Bardzo... O! Mięsko zrobione. Co prawda nie muszę go obracać. Duży. Ser, sól, ser, sól, specjalny sos, pikle. Okej, pikle cebula, nice, pikle, cebula. Taki wiecie, specjalny sos, taki spod lady po prostu trzeba wziąć, wstrząsnąć i tak. I no, dobra, cebula i ketchup, czyli praktycznie wszystko. Trzymaj. pięć dolków, czyli zarobiliśmy już piętnaście dolarów. Biorąc pod uwagę składniki, jesteśmy na minusie yy, przy tej inflacji, ale no. Czy coś powiesz? On się spierdzi, nie? Coś czuję, że to będzie ten moment, kiedy po prostu poleci. Jeszcze słyszę to niam, niam, niam cały czas. W ogóle jak wy to zamawiacie, jak to nawet cen nie ma? Po prostu płacicie mniej więcej? <laughs> Niam, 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 niam. Nie spierdzisz się, prawda? Dobra, na spokojnie. Samochodzik jedzie, jeden, drugi. Tu w ogóle są światła? Tu chyba nie ma świateł. Gdzie my? Nie jesteśmy ani w Europie, ani w Ameryce, bo przecież świateł nie ma. Dobra, no niech będzie. Może, może takie równorzędne jakieś czy coś. Dobra, no czekamy na kolejnego klienta, który się spierdzi. Ewentualnie na kogoś, kto wróci. Ja coś czuję, że ten bezdomny teraz przyjdzie. Nie, to jest żebrak, przepraszam, on nie jest bezdomny, to jest jako żebrak. On przyjdzie, spierdzi nam się pod lokalem i przyjdzie zabójca. Morderca bez serca. Dobra, ktoś idzie w naszym kierunku. Nie wiem kto to. Idę go powitać. Czy to jest ten sam gościu, który tu był? Nie. Siema. Czemu trzymasz... O Boże, myślałem, że trzyma kupę w ręku. Tak miał po prostu... Ma tak po prostu rękę zawiniętą. Myślałem, że kupę trzyma w ręku. <laughs> Prawie. Ehm, dobrze, że nie powiedziałem mu tego, jak tutaj przychodził, tylko powiedziałem to obok niego, jak akurat szedł, więc no. Teraz przyjdzie chyba z tej strony. Siema, gościu. Jakiego burgerka dla ciebie? A i tak podchodzisz. Jezu, co...
Kto tak chodzi z ręką, tak, o, łopaty se zrobił. Siema, dobry burger, dobra. No to tak, bułeczka, mięso. Coś mi się wydaje, że to będzie ostatni burger, jaki zrobimy. Mamy mięso, ser, specjalny sos. Trzeba trochę spod lady zrobić jakiś, jakiegoś specjalnego sosu dla ciebie. I będzie wtedy git. Będzie jakby, o, proszę bardzo, cyk. Teraz tak, był specjalny sos, to i ser. Proszę, wcinaj. dwadzieścia dolków. Jesteśmy najbogatsi na świecie. Kozacko, kozacko. Ale pięknie, pięknie. Mógłbyś kolegów zaprosić, wtedy by przynajmniej, nie wiem, więcej bym zarobił czy coś. Brakuje mi takich rzeczy w Polsce. Powinny być takie w Polsce, takie właśnie, yy, powiedzmy, wieczorowe budki. Bardzo chętnie bym nieraz wychodził, ale bym chętnie się przeszedł na coś takiego. Ale no, to niestety nie u nas. Spierdzisz się, nie? Nawet nie? Okej. Teraz to będzie podejrzane, bo zrobiliśmy wszystkie burgery z listy. Coś czuję, że nie dadzą nam zbyt dużo szansy na powtórzenie tych burgerów, ale zobaczymy. Ło, kolejny klient! No to witam serdecznie. To nie jest kolejny klient, to jest znowu ten gościu, który tutaj robił kupę. Okej, dobra, czyli żebrak do nas idzie. Fantastycznie, coś czuję, że to będzie fantastyczny moment, jak tylko dotrze do mojej budki i powie mi tak, e, burgera bym chciał zamówić, ja mu zrobię burgera, on nie będzie miał czym zapłacić i się spierdzi i ucieknie. Ta, no fajnie, fajnie. Ty znowu, powiedziałem ci, żebyś się stąd wynosił. Przyszedłem przeprosić, nie jestem złą osobą. Nie ma potrzeby przepraszania. <laughs> Rzuciłem tylko na ciebie wodę, ponieważ srałeś na, na ulicy. Na chodniku, wiecie o co chodzi. Dlatego przyszedłem przeprosić. Nie chcę, żebyś był na mnie zły. Nie jestem na ciebie zły. Po prostu nie, nie, nie sraj albo nie sikaj na ulicy. Ludzie nie zasługują, żeby wąchać ten smród. Przepraszam, że już, yy, przepraszam, nigdy już tego nie zrobię. Yy, wybacz mi. Okej, możesz już iść. O nie. Po prostu... O Jezu, please just squeeze my hands. Jako, jak wiecie, że ma... No, złapać go za ręce, powiedzmy. Wtedy będę w stanie spać spokojnie. O nie, o nie. O nie, nie rób tego. Muszę to zrobić. E, żeby shake hand. Eee, to będzie najgorsze kliknięcie w mojej historii. <laughs> Nice. My chyba gramy jako Queso w ogóle. <laughs> Okej, no to będzie ciekawe, to będzie ciekawe. Nie podawaj mu tej ręki. Kupę ci wytrze w rękę. Slow motion, super slow motion. Co się stanie? Co jest? Co jest? Czemu on podskakuje? Co się dzieje? Dlaczego on się obraca bokiem? Co jest? O co chodzi? <gasps> O nie! O nie! Wycelował działo! Mokry pierd. Prosto w twarz. Z zerowego dystansu. Dobra, zemdleliśmy. Musieliśmy zemdleć. Musiało się to tak skończyć. Nie było innej opcji. Gościu po prostu chciał nas wykorzystać, żeby wskoczyć i złapać nas z zaskoczenia. Nawet mamy uwaloną twarz. Teraz chyba nas wysmarował swoją e, wydzieliną dupną. Obudzimy się przerażeni pewnie. Prawie jak tatuaże jakieś, kurde, w starożytnych tych czasach. Otwórz oczy. Obudź się.
Dobrze! Teraz będzie zemsta! Miejmy nadzieję. Chyba że przyjdzie pierdoman. O, myślałem, że nam coś ukradł, ale nic nam nie ukradł. Ten żebrak. Zabiję go. Zobaczymy. Ukradł nam mięso? Nie, nie ukradł nam nic. Mógłbym się w ogóle umyć, ale za bardzo chyba nie mam czym, bo wylałem całe wiadro na niego, więc lekki problem. Ale spierdział się przy nas. A wiadomo, pierdozabójca tego nie lubi. Bardzo tego nie lubi. Tam ktoś jest. Kto to? Co to za szalona osoba stojąca na środku ulicy? O nie! Ja coś czuję, że miałem go znaleźć. I coś czuję, że zaraz będzie przed, będę przed nim uciekał. To jest on. To jest on. To jest on. To jest ten morderca. O! Dobra, ja nie chcę, ja nie chciałem! Spierdziałem się ze strachu, uciekam stąd! Czy idzie za mną? Biegnie za mną! Dobra, uciekamy do budki! Do budki, do budki, do budki, do budki. Szybko, szybko. Budka jest moja, nie przyjdzie do budki, prawda? Co się stało? Co się stało? O nie, jest za moją budką. Co się dzieje? Gdzie on poszedł? <laughs> Stoję za słupem. <laughs> Znajdę cię i połkniesz mojego tego, yy, bąka. Uciek- Tym razem uciekłeś, ale obiecuję, że będę tu ponownie. <laughs> Myślę, że już poszedł. Coś czuję, że nie poszedł. O nie. O nie, działo znowu z tego. O. <laughs> Najlepsza gra na świecie. Ale jaka fabuła! Wydaje mi się, że niestety nie jesteśmy w stanie przeżyć czegoś takiego z takiego bliska. O! Jednak stanęliśmy! Dosłownie jak tego, jak na Dzikim Zachodzie. Napierdzę ci do twarzy. Do ust, przepraszam. Wow, dobra! Mamy trzy opcje. W Poop Killerze też zawsze były różne zakończenia. Mamy opcję przywołania Poop Killera z właśnie serii o Poop Killerze. Poproś żebraka o pomoc. Raczej średnia opcja. Myślę, że napierdzą na mnie razem, szczerze mówiąc. I epicka bitwa z intensywną muzyką. Dobra, najpierw wezwijmy Poop Killera. Zobaczmy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Oczywiście sprawdzimy wszystkie trzy zakończenia, bo jak żeby inaczej. Proszę! Gówno zabójco! Pomóż mi! Widziałem wszystkie twoje filmy. Ja w sumie też widziałem. A wy pewnie nie, więc polecam nadrobić. <laughs> O, ale dziura poleciała. O nie, o nie, nie! <laughs> Co jest? Zaczyna lecieć. Czy on weźmie go do ręki? Bo tamten zabójca zawsze miał w ręce jednego stolca. Jezu, jaki długi, jak jakaś bagietka! Leci na, na tego, leci na drogę. Leci, leci, aż spodnie sobie rozerwał chłop. Leci! Podnieś go jak berło i przyzwij go! To jak różdżka, to jak różdżka dosłownie z Harry'ego Pottera. To jest ta czarna różdżka. Ale dostaliśmy my chyba tak naprawdę. Przyjdzie czy nie przyjdzie? Może już tak naprawdę być po wszystkim. Może być już po nas realnie. Ale zobaczymy. Okej, nie poznaję tego miejsca. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie, nie wiem, co się dzieje totalnie. Ktoś idzie. To chyba on. To chyba Poop Killer. To jest tak zwane odwrócone... Tak jest, odwrócone Skibidi Toilet, moi drodzy. Kibel na głowie. Ale jeśli chcecie poznać fabułę tego gościa oczywiście, no to musicie obejrzeć sobie zapisy. Jeśli nie widzieliście Poop Killera, to na tamtym kanale, tak jak mówiłem, macie oczywiście cały zapis i wtedy będziecie wiedzieli, o co chodzi, kim on jest, jak to się wszystko zaczęło i tak dalej, więc damn, damn.
<laughs> Najlepsza gra na świecie. Dobra, idzie pomóc, idzie pomóc, zobaczmy. Jeden pierdzi, drugi rzuca kupą. Który będzie gorszy, który będzie lepszy, kto wygra? To ostateczne starcie realnie. Trochę jak złoczyńca i superbohater. Zobaczmy. Rzuć, rzuć tym. Poop killer. Walony zabójca. Fart killer? Żartujesz sobie ze mnie, racja? O, przyniosłem ci prezent. Poczekaj. Rzuć go. W slow motion. W slow motion go rzuć. Tylko dobrze rzuć, zawsze dobrze rzucałeś we wszystkich częściach. I tam jeszcze ta kupa leci tu. Jest! Wielki kawałek gówna w slow motion. Czemu ty teraz tu stoisz? Leci! Majestatycznie! Proszę bardzo. Zaraz tutaj... O, Jezu, jaka trajektoria. Jaka... O, i tak pomiędzy pośladki. O! Po nim. Nawet dwie dupy go nie ocaliły przed tym. Dziękuję za ocalenie, Poop Killerze. Nie jesteś złoczyńcą. Pff. <laughs> Temu też oczywiście dowalił, bo jak żeby inaczej. Bo jak żeby inaczej. Dobra, kulturalnie, pięknie, fantastycznie. Jeszcze mamy dwa zakończenia realnie do zobaczenia, więc spróbujmy to zrobić. Dobra, jest continue. Znowu będziemy musieli przed nim uciekać realnie. E, taki element i zaraz będziemy mogli znowu zrobić wszystko to samo, co realnie robiliśmy. Tylko trzeba do niego podejść na odpowiednią odległość. Nie wiem, szczerze mówiąc, gdzie jest ta odpowiednia odległość. Siema. Dobra, już. I uciekamy! I zaraz oczywiście sprawdzamy kolejne opcje. E, wszystko powinno być tak samo. Nie będę sprawdzał, czy mnie gonił, bo wiem, że mnie goni. To jest jakby proste w tym wszystkim. Mam totalne pojęcie, że tak się dzieje. Wystarczy, że tu chyba za narożnik, o, dokładnie pójdziemy i będzie git. Będzie stabilnie. I to będzie wszystko tak samo, tylko trzeba chwilę poczekać. Dobra, to teraz mamy kolejną opcję. Poproś żebraka o pomoc. Zobaczmy. Żebraku, jeśli pomożesz mi, dam ci burgera. No jest to w sumie trochę tak już przekupstwo, szczerze mówiąc, ale, ale za burgera jest szansa. Pojawił się! Żebrakman, burger? Uwielbiam burgery. Miejmy nadzieję, że nie napierdzi nas na końcu. Dobra, kto będzie gorszy? Kto będzie lepszy? Kto wygra ten pojedynek? Gościu, który pierdzi, żeby załatwiać ludzi? Ale poleciał pierd. Drugi! Jedną i drugą. Da jak działo! Jak R P G go trzyma! Leci. Wydaje mi się, że żebraka może być mocniejszy. Ilość smrodu skumulowana przez ilość dni, lat, wieków <laughs> może być zdecydowanie mocniejsza. Ale zobaczmy, chyba że się zbiją i będzie wielka eksplozja. Jest też taka szansa. Oby tu nic nie podpaliło tego wszystkiego, bo będzie naprawdę źle. Dobra, zaraz się stykną. Zaraz zbiły się w jeden. Eksplozja. Damn, tego się spodziewałem właśnie, że może być eksplozja. Wszystkich pewnie powaliło. Takie co... Dobra, widzę, że z tyłka aż się dymi. My też leżymy. A co z nim? Czy ten fart killer le- leży? Leży tak samo. Wszyscy oberwali obuchem. Czyli realnie trochę remis, szczerze mówiąc chyba. Nie! On się podnosi. Czyli on przetrwał. A teraz realnie musimy zobaczyć trzecie zakończenie. I biegniemy po raz ostatni realnie, żeby zobaczyć. Nie pamiętam, jakie było ostatnie zakończenie, szczerze mówiąc. Co tam było, żeby zrobić, ale no musimy przetestować. Jakby no trzeba sprawdzić wszystkie zakończenia.
Zresztą w Poop Killerze też robiłem w każdej części wszystkie zakończenia realnie, więc wiem totalnie wszystko i niektóre są tak dziwne, tak powalone, że jeśli naprawdę ktoś nie widział, to to musi to zobaczyć. Dobra, no to ostatnie tak naprawdę epicka bitwa z intensywną muzyką. O Jezus! Przyzwij gównianego shotguna. Leci. Mamy maksymalną ilość, ale gównem dostaję. Ło! Muszę unikać. W głowę ważne, żeby strzelać. Trzeba robić też uniki. Ma bańkę jakąś! Nie! Nie podchodź do mnie! Śmierdzio! Odejdź! O, okej, czyli muszę jeszcze bardziej tego unikać. Okej. Dobra, próbujemy drugi raz tak naprawdę. Muszę uciekać. Muszę robić strzał, góra dwa. I unikać, unikać. On nie ma twarzy! Dobra, trzeba w klatkę piersiową. Nic innego nie działa. Dobra, unik, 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 unik. Ło! Chyba trzeba większe dystanse. Giń! Ło, dobra, jest bańka, uciekamy. Czy on musi iść dookoła? On też musi iść dookoła. Dobra, to jest najlepsze miejsce do walki. Jest! Dostał! Gówno rzutnia! Ale mamy jaka, jaki model ładny. Damn. Heh. Nice! Udało nam się! Pokonaliśmy pierdozabójcę. Także moi drodzy, wszystkie trzy zakończenia tak naprawdę zrobiliśmy, zakończyliśmy, ogarnęliśmy. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam oczywiście do oglądania mnie na Kicku, na żywo na kick kropka com slash gilathiss i oczywiście na kanał, który będzie w opisie z vodsami, czyli zapisami oczywiście ze streamów. Póki co trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!